Wizyta starszej pani Friedricha Dürrenmatta. Sztuka została napisana w 1955 roku. Polską prapremierę wystawił Kazimierz Dejmek w 1958 roku w Teatrze Nowym w Łodzi. Od razu zyskała powodzenie, stając się symbolem zachodniej dramaturgii, która w tamtym czasie na fali popaździernikowej odwilży wpłynęła do repertuarów polskich scen. Nawet w historii milionerki Klary Zachanasjan, która po latach wraca do miasteczka Gilen, Gnojewo, jak nazwa brzmi w polskim przekładzie, by dokonać wyrafinowanej zemsty za doznane za młodu krzywdy, odczytywano polityczną metaforę stalinowskiego terroru. Autor dystansował się jednak od jednoznacznych skojarzeń. Wizytę starszej pani można interpretować na bardzo wiele sposobów i z różnych punktów widzenia: ekonomii politycznej, moralistyki, teologii, polityki, etc. Dla autora nie jest to ważne. Dostarczył konkretnego materiału do rozważań tego typu, opowiedział tę historię, którą chciał opowiedzieć. Na pewno Dürrenmatt stworzył w swojej sztuce także materiał na popisową rolę tytułowej bohaterki. W Polsce wiele znakomitych aktorek miało ją w repertuarze, jak na przykład Wanda Łuczycka, Lidia Zamkow, Barbara Krafftówna, Maja Komorowska, Krystyna Janda, Sława Kwaśniewska, Nina Andrycz. Po zmianie ustrojowej w 1989 roku wizyta starszej pani wciąż jest grana w naszych teatrach. Może bliższa okazała się wpisana w dramat satyra o ostrzu wymierzonym w kapitalistyczne relacje społeczne. Niezależnie jednak, w jakiej rzeczywistości oglądamy sztukę Dürrenmatta, trafna wydaje się uwaga Jana Kotta. Jest w wizycie starszej pani głębokie przeświadczenie, że z ludźmi można zrobić wszystko. I to bardzo tanio. Za cenę jednej nowej pary brązowych butów. Przystaną na zbiorowe morderstwo, a kiedy już będą mieli je za sobą, samych siebie przekonają, że zrobili to w imię sprawiedliwości i ideałów. I to jest jedna ze współczesności wizyty starszej pani. Dorabianie ideologii do praktyki. Dorabianie ideologii za wszelką cenę, nie na rozkaz. Po prostu po to, żeby żyć. Kott sformułował tę opinię 60 lat temu. Zauważona przez krytyka współczesność wizyty starszej pani pozostała aktualna.